Witaj w świecie NordSide.blog, tu Aga i Daniel. Całe życie oglądaliśmy z wygodnej sofy cudze drogi do marzeń. Aż dotarło do nas, że nie chcemy, by każdy rok był kopią poprzedniego przez następne 50 lat. Bo to nie nazywa się życiem. Zobacz, jakim wąskim czasem jest życie, dlatego wypełnij je treścią, by było piękne i ruszaj z nami.
Witamy w Nordland, dokładnie Narvik.
W końcu, do trzech razy sztuka. Za każdym razem wypędził nas deszcz, wiatr, wichura, śnieżyca i tak dalej, ale udało się. To miasteczko jest miasteczkiem niewielkim, niewielkim, jak na Norwegię to wielkim.
To jest duże miasto.
Znaczy jest to miasteczko portowe, w którym znajduje się bardzo ważny port, a mianowicie port przeładunkowy rudy żelaza do Szwecji i nie tylko.
Daję po uszach trochę.
Narvik jest bardzo starym miastem, bo już w epoce brązu znalezione zostały osady wikińskie, także ma bardzo daleką i bogatą przeszłość. Natomiast leży dokładnie 240 km za kołem polarnym nad Morzem Norweskim. Strasznie wieje.
Słuchajcie, właśnie jesteśmy w takim miejscu, gdzie chcieliśmy wjechać gondolą tutaj na szczyt, ale po tym jak kupiliśmy bilety, okazało się, że jest za duży wiatr i gondola jest zamknięta.
Tak. Znaczy dokładnie minutę później zamknęli gondolę.
Zgadza się, także mamy szczęście. Co prawda przywitał nas Narvik pięknym słoneczkiem, ale już tutaj pewne przeszkody nas spotkały, ale to nic. Słuchajcie, wjazd na ten szczyt kosztuje 300 koron od osoby do góry i na dół, w dwie strony.
Aż.
Dostałem informację w recepcji, że mogę wykorzystać te bilety jutro, także może uda się i pojedziemy gondolą jutro, ale to zobaczymy, może będzie mniejszy wiatr. Na razie jesteśmy tutaj dosyć wysoko, zaraz jedziemy do centrum pod gondolą.
Dokładnie jesteśmy pod wjazdem, pod gondolą, tak. Gdybyście byli bardzo zainteresowani, to na blogu Norwegia i reszta świata są piękne zdjęcia z widokami właśnie z tej gondoli. Także na pewno warto tam wjechać, ale zważywszy, że tu jest taki wiatr, to już sobie nie wyobrażamy, co jest u góry.
Co jest u góry, zgadza się. I teraz tak, jest stacja serwisowa tutaj u góry i też możemy skorzystać z Z prysznica, z kuchni. Jest informacja przy drzwiach, że można skontaktować się z osobą, która udostępni nam kod do zamka i możemy sobie tam skorzystać sobie z prysznica, z kuchni, z toalety. Tylko tak naprawdę nie wiem, ile to kosztuje, ale zobaczymy. Może tam wyślę SMS-a,
Zobaczymy w praniu jeszcze, tak.
później wam damy znać i jak sprawdzę oczywiście.
No i o dziwo stoimy na tym najniższym parkingu, ale on jest darmowy.
Dziwna sprawa, ale tak, jest darmowym.
Tak. Bo wszystkie inne są płatne, więc jakby 20 koron chyba za godzinę, a jakoś tak tutaj w tym momencie, nie wiem, tutaj wjechaliśmy, nie było żadnej informacji, więc póki co stoimy.
Chyba na razie stoimy, ale może być jakaś informacja, której żeśmy nie zauważyli, wjeżdżając tutaj. Ale nic. Na razie stoimy.
Na razie stoimy, ale na razie jeszcze zabierzemy Was do Narviku. Pokażemy, jak wygląda to niewielkie centrum miasteczko.
Zgadza się. Lecimy do centrum teraz.
Chodźcie z nami. Będąc w Narvik, jeżeli ktoś lubi taką tematykę wojenną, nie należy pominąć Muzeum Wojny, czyli Muzeum Ruchu Oporu. Z Muzeum Gdyńskiej Marynarki Wojennej właśnie otworzyło tutaj swój oddział. Dlatego można zobaczyć tutaj wszystkie eksponaty dotyczące właśnie tamtego okresu czasu i bitwy, która była pod Narvik. A z kolei Narvik również słynie z tego, że zatapiane tutaj były okręty, a między innymi walczył tutaj
ORP Orzeł, ORP Błyskawica i ORP Burza.
ORP. Brawo, kochanie. <laughs> Także to jest, no Narvik nie ma starówki i nie ma centrum, dlatego że właśnie w wyniku wojny zostało to wszystko zniszczone. Natomiast zaraz się obrócimy i zobaczycie najsłynniejszą budowlę w Narvik. Tada! <laughs> Za nami jest Hotel Scandic, właśnie słynący z tego miejsca, czyli wszystkie zdjęcia o Narvik najczęściej pokazywane są z tego miejsca, jak i właśnie taki specjalny postument, który stoi przed muzeum. Także wszystko znajduje się na jednym placu.
Co, idziemy dalej?
Idziemy.
Lecimy.
Lecimy.
W Narviku.
Jesteśmy na rozstaju dróg.
Zgadza się. Tam widać Rovaniemi. A tylko 517 km, nie jest daleko. Można byłoby.
Słuchajcie, w którą stronę byście pojechali? Która jest wasza strona?
Właśnie. Dajcie znać w komentarzach, nie wiem, czy widać wszystkie.
My już mamy kilka kierunków obranych, prawda?
Tak jest.
Ale jest też pokazane właśnie, że na Nord Pole, czyli ta najwyższa, a tutaj to jest właśnie 2000.
O, jest Nordpole. Mhm.
Nie 2000, tylko tak, 2407.
2407.
Także wybierajcie kierunki, bo one dyktują marzenia.
Zgadza się. I dajcie znać w komentarzach, w którą stronę wy byście pojechali, jakbyście byli tutaj w Narvik przed tym właśnie drogowskazem.
W którą stronę? Stoimy dokładnie przed pomnikiem poległych żołnierzy Marynarki Polskiej, którzy walczyli o wolność norweskich ziem, jak tutaj jest napisane na szyldzie. A dokładnie w Narvik odbyła się też bardzo ważna bitwa, jedna z ważniejszych w II wojnie światowej. Niestety, w której zginęła 66 naszych żołnierzy, których groby są tutaj w Narvik na cmentarzu. Także można odwiedzić, można odpalić znicze, można właśnie złożyć hołd. A za nami jest właśnie pomnik żołnierza Marynarki Polskiej, który walczył tutaj. Także zobaczcie. Przyjechaliśmy tutaj, żeby odpalić znicz.
Słuchajcie, usytuowanie tego pomnika troszeczkę jest, bym powiedział, takim może trochę dziwnym miejscu, przypadkowym miejscu, a tylko dlatego, że ciężko tutaj dojechać i nasz pomnik naszych marynarzy znajduje się w sumie na osiedlu, można tak powiedzieć, bo to tak wygląda.
Przypadkowym. Między domkami po prostu.
I ciężko tutaj dojechać, ale dojechaliśmy, jesteśmy i zaraz zapalimy znicza.
Tak.